Witam serdecznie, nie wiem, czy będziecie widzieli, zobaczcie, basen, basen pozamykany dzisiaj z wszystkich stron. Nie ma kąpania się, bo glony, zabijają glony. Widzisz, Radziu, ty się męczysz z glonami, a oni tutaj zabijają glony wapnem chlorowanym. Widzicie te zielone takie, zielone takie ślady? To są właśnie zbite glony. Zamordowali glony i te glony opadły po prostu na dno. No i tutaj pod, z tamtej strony też tak ładnie widać. Free. A już jesteśmy na osiedlu. Deszcze do nas dopiero idą, jeszcze, jeszcze deszcze nie doszły, dopiero idą. A my tradycyjnym niedzielnym sposobem idziemy, idziemy coś pokupić, żeby było, żeby było na poniedziałek, no nie? Poniedziałek, żeby było. Już druga godzina, wcześniej wyjechaliśmy, wcześniej wróciliśmy. Myśleliśmy, że będą korki, ale korków nie było. A co tu się dzieje? Zaraz rzut oka. Zobaczcie na to, chwilę mnie tutaj nie było. A tutaj jaki content, jakie tutaj maszyny, tylko muzyki mi nie przyjdą. Oho, ho. Jaki zjazd maszynek z cenami. To są te takie motorki, co wam mówiłem. To są te takie motorki, co wam mówiłem na jakąś tą. Muzyka pewno mi nie przejdzie, będę musiał muzykę wywalić. Ale ładne, nie? Maszynerię różnego rodzaju. O, zobaczymy tą maszynerię. To jest chyba jakieś te zawody.
To są jakieś zawody maszynerie, zobaczcie, macie głośniki, ale sobie ktoś <laughs> ktoś sobie ładną maszynę wy, wymyślił, nie? A, coś tu się dzieje. Możecie sobie dokupić, możecie dokupić jakieś części do tego. Jak chcecie sobie komarka ulepszyć, jak to się nazywa, stuningować. Oblecimy w koło, zobaczymy, jakimi maszynami ludzie przyjechali. Stawcy komarków, tam jakieś takie tuningi. Tutaj taki silniczek, taka hulajnoga. Tutaj możecie sobie kupić tłumiki takie do stuningowania. O. Dzisiaj dzień pełen wrażeń. O, najlepsze, the best painting, najlepsza, najlepsza Honda. Widzicie, ile jest stylów? Jakie maszynki stoją. Oho, ho. To jest fajne, nie? Zawsze coś ciekawego, zawsze coś ciekawego się dzieje. Chłopacy tam się bawią, chłopacy tam się bawią. No ale maszynki są, maszynki są fajne co niektóre, nie? Widzicie, i, i dla wędkarzy, i dla motorystów. Tu, tutaj prędzej co koszulkę kupił. A to całe wygląda następująco. Zobaczcie, ile tego jest. Ile fanatyków motoryzacji. Przejdziemy tak. Tam przejdziemy na takie. Tutaj też ktoś sobie nieźle to zabudował. A to są te śmieszne motorki na tych kółkach. Widzicie? To to fanatycy, fanatycy motoryzacji. Fanatycy motoryzacji i tutaj zobaczcie. To jaka maszyna, ten zapach benzyny, zapach benzyny. What, do you want this one? Ale maszyneria, co? A tutaj jak zapach benzyny z olejem do tych gaźnikowców.
<laughs> Ale ludzie mają pomysły, nie? Ale takim jak gdzieś pizgnie, to już go nie ma. Musi być fajny dźwięk tego silnika. Fajne, fajne. Fajnie się bawią. Także ludzie bawią się fajnie w Indonezji, powiem wam. Tu komisja chodzi, pacza. Ładne maszynki. Ładne maszynki, ładne. A tu co zrobili? Pudła karbura, karaoke można sobie pośpiewać. Panie czekają na karaoke. O, zobaczcie ile. Zobaczcie, jakie można sobie tutaj kupić napoje. Widzę, że asortyment się rozwija. To jest taki napój e, minimum, to jest napój. Botanic, Herbal Botanical e, Drink. To jest napój z takich mm, roślin egzotycznych. A tutaj troszkę jest inny, widzicie? Kunyit Asama, bo to jest inny, ale ciekawe, ciekawe czy on jest słodzony, czy nie jest słodzony, nie? Takie, ja to lubię takie, e, takie nalewki. To nie jest nalewka, to jest po prostu e, no nie ma, bez cukru, bez cukru, taki elegancki napoik. O, to jest z miodem, czyli ten będzie słodki, bo ten jest z miodem. Ale jahe to jest, yy, jak to się nazywa, z gingerem. Większość jest tutaj na gingerku. Herbal Botanical Drink, a to to jest Herbal Botanical Drink. No, ale ten jest min, z miodem, ten jest, ten jest z miodem. A, water, sugar, ginger, P czterysta coś tam, czterdzieści dwa procent. A, witamina B jeden, czterdzieści jeden, honey, miód. Hmm. Fajne takie, fajne takie, mi się podoba. Tutaj macie troszkę więcej, tutaj cold brew, macie cold brew. Takie różne napoje widzicie sobie.
Można kupić. Ale się rozwijają, no. Patrz, patrz, popatrz. To mi się podoba. Tutaj macie kasawę, kiszoną kasawę. Bardzo dobra jest kiszona kasawa. Tylko nie dla tych, co mają histaminę up, tak jak ja mam z tą histaminą trochę problemów, także... No i te serki takie, pseudoserki, gdzie są jest wszystko. Ja tak sobie chodzę po sklepie i tak sobie pa-, pa-, patrzę, co, co tutaj za ciekawości mają, wiecie? To jest jakaś galareta. Jakaś galareta. Ale tego jest mało, widać, że to zabrali. Cena nawet, jak ma do trzydzieści pięć tysiaków za taką flaszeczkę. To nie jest drogo. No jest z cukrem, widać kula. Ale nie wiem, czy wy widzicie, co to jest witamina B jeden? Zawartość witaminy B jeden. Ciekawa sprawa, nie? Szkoda, że z tym cukrem. Hmm. Muszę bardziej poczytać, co to jest. Zobaczyć, o co tu, co tu za zioła, także na razie nie kupuję. Jak, jak sprawdzę, co to są za ziółka, to kupimy. A tutaj u góry to jest kawa. Możecie sobie kupić kawę, jakie herbata, mm, Thai tea latte, e, matcha. Możecie sobie kupić e, Dodge, duński karmel, Swiss hazelnut czy orzechowe. To są smaki, smaki kawy, a u góry macie e, owoce w cukrze. Dzisiaj na śniadanie będą takie jojki małe. Gotuję sobie takie małe jojki. To są takie specjalistyczne jajka, te bardzo, bardzo zdrowe, z jakiejś tam hodowli takie, widzicie, excellent. Mm, spe-, specjalne takie z zwiększoną dawką witamin. Także zobaczymy. No znaczy ja już wiem, ale pokażę wam te jojki. E, te, zobaczymy te jajki. Red Fig Yolks, widzicie, czerwone żółtka będą. Ja to oczywiście nie wierzę tam w takie zapowiedzi, ale obadamy. Znaczy ja wiem, jakie pokażę wam takie czerwone. U nas też się, e, można sobie takie podobne kupić, a to są od jakichś takich specjalnych kur, a w Polsce od zielononóżek są najlepsze, tak mówią. No widzicie, jajeczko, wystąp-, jajko wygląda następująco, takie, takie żółtka są, śniadanie mistrza, macie jajka rzodkiewka, rzadka himalajska, himalajska sól, trochę pieprzu i nic lepszego, nic, nic lepszego nie trzeba.